Zagraniczny turysta zafascynowany polską plażą.
Looks like.
Cudze chwalicie, swego nie znacie.
You can see that really beautiful.
Kochani, spójrzcie na film poniżej. Polska plaża nad jeziorem.
Many people here, tourists, visitors.
Dziewczyny się opalają, dzieci biegają, panowie piją sobie piwko.
Still people uh, keep the this place clean.
Jest porządek, jest spokój, jest super, jest ekstra. To są właśnie polskie plaże.
Uh, this is one of the best
Coś, co kochamy, coś, co lubimy, gdzie lubimy odpoczywać. A co się dzieje na zachodzie w Belgii?
beaches.
Zobaczcie sami kolejny film. Brud, smród i ubóstwo, zanieczyszczenia. Ludzie nie dbają, a wiadomo dlaczego tak jest. Nie można, bo o tym niedobra mówić, nie wolno o tym mówić, ale no tak się dzieje, ponieważ przyjeżdżają przybysze z innych kontynentów, którzy po prostu nie są tego nauczeni, ponieważ u nich również panują takie zasady, nie ma porządku, nie segregują śmieci, nie wyrzucają odpadów, po prostu nie szanują, bo to nam się nie podoba i jeżeli chcą przyjeżdżać, to niech sobie jadą do Francji, gdzie Francja ich całe życie kolonizowała, nękała, tak samo Brytyjczycy, Holendrzy, Belgowie. Mi ich nie jest szkoda, bo oni wykorzystywali te biedne narody, do dzisiaj ich wykorzystują, ale słuchajcie, w Polsce my nie mieliśmy kolonii, my chcemy mieć spokój, my chcemy, żeby nasze dzieci spokojnie biegały po ulicach, dziewczyny opalały się w bikini, a panowie grzecznie pili sobie piwko, dlatego nie przyjeżdżajcie do nas, jedźcie na zachód, tam jest większy socjal, lepsze pieniądze, ale nie u nas.